Po 3 latach działalności pracowni plastycznej Plastelownia udało nam się stworzyć niesamowitą, uważam, wystawę prac plastycznych, na której możemy obejrzeć, oglądać różne prace, wytwory dzieci z pracowni Plastelownia. Dzieci, które tworzą u mnie zaczynając od 6. roku życia, więc jest to bardzo młoda grupka, ponieważ działamy dopiero 3 lata, 4. rok. Dzieci mogą dotykać w pracowni różnych materiałów plastycznych i w zależności od tego, jaka jest pora roku, jaki jest czas w kalendarzu, możemy robić właśnie prace, które są z daną porą roku związane. I tak na przykład jak gdzieś tam pojawiła się kora, którą mogłam zdobyć z drzewa, dzieciaki malowały na korze. Kiedy na przykład są jakieś zakupy robione i niepotrzebna jest, zostaje nam tektura, dzieci malują, rysują, wyklejają na tekturze na przykład pracę. Podejmują się również technik rzeźbiarskich. Lepią w plastelinie, w glinie. Glinę potem malują, a potem ja już jako tutaj osoba odpowiedzialna za pracę dzieci lakieruję i efekt jest naprawdę bardzo ciekawy. Jeżeli chodzi o podejmowanie tematów, dzieci czasami same narzucają tematy, proponują, może nie narzucają, proponują tematy plastyczne. Co im w głowie zaświta, mają ogromną swobodę, ponieważ jak przychodzą do pracowni, mają się czuć swobodnie. Witam je pytaniem czasami, na co macie ochotę, jeżeli chodzi o podejmowanie działań plastycznych. Więc dziecko już ma coś w swojej głowie, coś wyobrażone, coś zaplanowane. Ważnym elementem naszej działalności były warsztaty rodzinne, które pojawiły się przy okazji tworzenia niedźwiedzi. Niedźwiedzie były tworzone, robione, wykuwane, żłobione na zewnątrz. Były również małe bryły i całe rodziny podejmowały się pracy nad tymi bryłami. Powstały przepiękne, przepiękne niedźwiadki, które ozdabiają dzisiaj naszą wystawę. Cieszę się bardzo, że mam tak wspaniałą grupę dzieciaków. Cieszę się bardzo, że rodzice tak bardzo pilnują tego, żeby dzieci znalazły się na tych zajęciach, bo przecież bez dzieci ani bez rodziców nie byłoby tej pracowni. Nazywam się Violetta Furtak i jestem nauczycielem w Młodzieżowym Domu Kultury. Prowadzę pracownię plastyczną Plastelownia.